Katarzyna Ciepielewska, dzień dobry. Już niemal połowa listopada, na termometrach cały czas bardzo wysoko. Wciąż napływa do nas ciepłe atlantyckie powietrze i wczoraj w Nowym Sączu termometry pokazały aż siedemnaście stopni. Także noce ostatnie były bardzo ciepłe, temperatura nie spadała poniżej dziesięciu stopni, ale tej nocy mieliśmy znacznie więcej pogodnego nieba i na południu poranek był bardzo chłodny, tylko dwa trzy stopnie, a w Zakopanem lekki mróz. Około dziewiątej, dziesiątej godziny na południu temperatura wzrośnie już do około pięciu stopni, natomiast w regionach centralnych i północnych sięgnie siódmej, ósmej kreski. Bardzo dużo rozpogodzeń w regionach południowych, trochę niegroźnych chmur w centrum i na północy. Jeszcze gdzieniegdzie do około dziewiątej, dziesiątej godziny mogą zalegać się mgły, których w tej chwili jest bardzo dużo. A jak mgły, to znaczy, że dzisiaj słaby wiatr. Silniejszy powieje w drugiej części dnia na Nizinie Szczecińskiej i na wybrzeżu, tak do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, w pasie nadmorskim nawet do osiemdziesięciu. To oznacza zmianę pogody. Nad regiony północno-zachodnie wkroczy front atmosferyczny, przyniesie więcej chmur i opady deszczu. Trochę mocniej może popadać na Nizinie Szczecińskiej. Poza tym dużo przejaśnień, a na południu nawet rozpogodzeń. Ciśnienie spada. Dziś wczesnym popołudniem warszawskie barometry pokażą tysiąc dziesięć hektopaskali. A jak będzie wyglądał weekend? No cóż, front atmosferyczny będzie przechodził nad Polską. Zbiegnie się to również z klinem wyżowym, który będzie zahaczał o regiony zachodnie, a jak niż i wyż, to duża różnica ciśnienia, więc silny, porywisty wiatr, który niestety może przynosić duże szkody. Będzie też powodował, że temperatura odczuwalna będzie znacznie niższa, a weekend zapowiada się chłodniejszy niż dzisiejszy dzień. I tak też zapowiada się początek przyszłego tygodnia z deszczem, silnym, porywistym wiatrem i nieco niższą temperaturą, ale noce jeszcze bez przymrozków. Do zobaczenia.